Dobry wieczór Państwu.
Panie doktorze, przewidywał pan, że wybory w Stanach Zjednoczonych wygra Donald Trump.
No ale jeszcze nie mamy wyników.
No właśnie, dlatego zawiesiłam głos, ponieważ pan mówił, że jest pan przekonany, że wygra Donald Trump. Czy pan doktor okaże się, proszę państwa, prorokiem? Zobaczymy. Myślę, że skończy się w sądzie, przynajmniej większość komentatorów tak przewiduje. Jak pan przewiduje?
Przede wszystkim skończy się paleniem amerykańskich miast, bo jeżeli demokraci przegrają, to będą palili miasta z rozpaczy, żeby odwrócić ten wynik, a jeżeli wygrają, to będą palili miasta z radości. Więc tak czy siak, niezależnie od walki sądowej, dojdzie na pewno do rozruchów.
Być może okaże się, no bo to cały czas są niezliczenie głosów, może się okazać, że jednak do sądu nie dojdzie, że głosy elektorskie wystarczą jednemu z kandydatów do tego, żeby wygrać wybory i ten wynik będzie niepodważalny. Czyli taki scenariusz też jest możliwy.
Nie, wynik niepodważalny nie wierzę, dlatego że jaki by ten wynik nie był, to demokraci i tak go podważą, jeżeli będzie dla nich niekorzystny. Więc tutaj nie.
No właśnie, a jeżeli będzie korzystny? A jeżeli będzie korzystny, to nie będę podważał.
A jeżeli będzie korzystny, to wyroku nie będą podważać, ale rozruchy zorganizują.
Zobaczymy. W tej chwili Donald Trump, jak czytaliśmy doniesienia, jest pełen optymizmu, że wygraliśmy te wybory. Mówi, zobaczymy. To jest, myślę, że to się rozstrzygnie w ciągu najbliższych, nie wiem, 2-3 dni. Jak pan myśli, panie doktorze?
No ostatecznie to pewnie się rozstrzygnie dłużej. Przypominam to liczenie głosów na Florydzie, kiedy Al Gore wygrywał, przegrywał i w końcu nie został prezydentem, więc tam to się ciągnęło ponad miesiąc. Już nie pamiętam dokładnie ile, ale to strasznie długo było. Także tutaj, jeżeli demokraci przegrają, to będą starali się ten okres niepewności jak najbardziej wydłużyć i zdestabilizować sytuację w całym państwie do maksimum. Także to może trwać i Trump będzie musiał użyć wtedy sił federalnych do stłumienia zamieszek.
Panie doktorze, ale ta sytuacja tych zamieszek, tych rozruchów będzie się przekładała także na cały świat, no bo przecież najpierw w Stanach zaczął się ruch BLM, a później zaczęło to się rozlewać na cały świat. Nie tylko BLM, ale na przykład to, co widzimy teraz w Polsce, to też jest taka lewacka rewolta, która się zaczęła właśnie w Stanach Zjednoczonych, inspirowana przez demokratów.
Tak, ale sytuacja w Polsce jest inna, dlatego że, wie pani, jeżeli jest niezadowolenie...
Ale to wróćmy jeszcze zaraz, panie doktorze, zaraz porozmawiamy o Polsce, bo to też chciałam pana zapytać, ale chciałam wrócić do Stanów Zjednoczonych. Czy to będzie rzeczywiście pana zdaniem miało takie przełożenie, jak my obserwowaliśmy, kiedy były zamieszki wywołane przez ruch BLM, a tak naprawdę przez demokratów, bo to trzeba wprost powiedzieć.
No tak, ponieważ Stany Zjednoczone są mocarstwem i tak naprawdę od wyniku wyborów w Stanach Zjednoczonych zależy w dużej mierze sytuacja w Europie, stosunki europejsko-amerykańskie, więc jeżeli by Trump wygrał tę drugą kadencję, no to znaczy, że jednak rekonkwista konserwatywna, tak to nazwijmy, się rozpoczęła.
No właśnie o tym mówię, dlatego że...
Rekonkwista w Hiszpanii trwała kilka stuleci, więc to będzie trwało, ale najważniejszy jest punkt taki, czy Zacznie się rekonkwista normalności przeciwko tym wszystkim szaleństwom, które po prostu no, doprowadzą świat do kompletnej anarchii, upadku, chaosu i zniewolenia człowieka po prostu.
Właśnie, a to zniewolenie człowieka wbrew pozorom obserwujemy na polskich ulicach. Mnóstwo dzieciaków, które protestuje. Wulgaryzm chyba przerósł nawet inspiratorów, a właściwie kibiców z lewej strony tych protestów, bo jak ja słyszę na przykład autorytet środowiska Gazety Wyborczej pana profesora Rzeplińskiego, jak jest nazywany, który wprost krytykuje te protesty i odezwy do nich, no przypomnijmy, no właśnie widzimy krytykę polityczną, dziadersi odejście, ilustracja marszałek Senatu, pan Grodzki, który też kibicuje tym protestom. Co się takiego stało, panie doktorze? Jaką ma pan diagnozę?
Nie, tutaj jest kilka czynników. To nie ma jednego czynnika, który wszystko tłumaczy. Mamy czynnik kulturowy, taki jak bunt młodego pokolenia, które zostało pozbawione no, pewnych kierunków, pewnych wartości. Jeżeli byśmy patrzyli na te wszystkie filmy, to przecież jeżeli porównamy na przykład dialogi we filmach współczesnych z dialogami w filmach z lat 60. czy 70., to w tej chwili w żadnym filmie nie ma normalnego zdania, żeby nie było przynajmniej dwa razy rzucania mięsem, tak, w jednym zdaniu. Więc to wpływa na ogólną kulturę.
Ale panie doktorze, pan mówi o filmach, a czy tutaj nie jest również ogromny wpływ internetu, a zwłaszcza mediów społecznościowych?
Jeżeli
Przecież to, co się dzieje w mediach społecznościowych, to, co się dzieje chociażby na Twitterze, to ma ogromny wpływ na młode pokolenie.
Tak, ale to jest wynik ogólnej mody na to, że w zasadzie nie ma żadnej rozmowy, tylko jest rzucanie bluzgami. Ale to jest element kulturowy, tak? Do tego dochodzi całkowite zaniedbanie szkoły, ponieważ wprawdzie PiS wprowadził ośmiolatkę, co jest, uważam, bardzo dużym osiągnięciem, wbrew tym wszystkim protestom na Targowicy i tak dalej, ale niestety główny system nauczania pozostał bez zmian. I to jest jeden element. Drugi element, no to jest właśnie no w ogóle generalnie bunt młodych. I trzeci, najważniejszy, to jest fakt, że rząd premiera Morawieckiego zantagonizował sobie w zasadzie wszystkie grupy społeczne. Jest powszechne niezadowolenie. Ja tu nie zajmuję się propagandą, tylko analizą. I teraz, jeżeli jest społeczne niezadowolenie, to wszyscy starają się na tym skorzystać. Od grup marginalnych, radykalnych, wariatów, poprzez grupy średniej wielkości do poważnych stronnictw politycznych. I zawsze jest pytanie takie,
A jakie są poważne stronnictwa polityczne w Polsce, pana zdaniem? Chciałem usłyszeć, bo zawsze...
no poważny w sensie, poważne w sensie poparcia, a nie w sensie, jakby to powiedzieć, zaplecza intelektualnego, bo jeżeli chodzi o zaplecze intelektualne, to w ogóle w Polsce jest katastrofa ogólna. Tak mam na myśli po prostu zasięg społeczny.
Panie doktorze, pan mówi o tych różnych grupach, które są zantagonizowane, ale ja mówię o czymś innym. Tutaj jest również taka sytuacja, że ten bunt nauczycieli trwa od wielu, wielu lat, bo przecież jakiekolwiek próby wprowadzenia, czy to reformy o w końcu lat 90., tak? Czy za pierwszego PiSu, zawsze się kończyło potężną awanturą wywołaną ze strony nauczycieli, a przede wszystkim pana Broniarza, tak? Tutaj to jest nieustanna walka, nieustanne jakby okopy, gdzie nauczyciele się okopali i nie chcą w ogóle oddać. A już jeżeli chodzi o wyższe uczelnie, to pan sam doskonale wie. Był pan przez wiele lat naukowcem i wie pan, co się dzieje na wyższych uczelniach. Więc to nie jest zjawisko nowe.
Właśnie dlatego to jest...
Nie, bo jeszcze tylko dokończę. Ja tylko dokończę. Naukowcy skupieni wokół Prawa i Sprawiedliwości, profesor Legutko, były minister edukacji narodowej, tak? Atakowany bardzo brutalnie w czasie, kiedy był ministrem. Teraz również jest atakowany, ponieważ pisze i mówi wprost, co myśli, co się dzieje na uczelniach i co się dzieje w szkolnictwie. Więc to nie jest kwestia tego, że są zantagonizowane grupy społeczne w tej chwili, tylko to jest stan konstans, jeżeli chodzi o edukację.
Przepraszam bardzo, ale to, że przeciwnik działa, nie może być wytłumaczeniem dla naszej bierności.
Ja nie mówię o wytłumaczeniu, panie doktorze, ja mówię o zjawisku, które jest od 30 lat.
W porządku, jest to zjawisko. To trzeba było ten opór złamać. Kto bronił na przykład zrezygnować z systemu bolońskiego na uczelniach, wprowadzić normalną naukę, normalne egzaminy. To jest niezgodne z interesem ekonomicznym środowisk akademickich, ale to trzeba było ten opór środowisk akademickich złamać, a nie wysyłać wicepremiera Gowina, żeby cały ten zdegenerowany system umocnił i spowodował jego skostnienie. Kto bronił zmienić programy tak, żeby na przykład zrezygnować z systemu testowego i wrócić do normalnej nauki? Kto bronił, żeby przypilnować, żeby na uczelniach nie likwidowano ćwiczeń i nie zastępowano ich wykładami, co nie ma żadnego sensu i tylko produkuje półgłówków. Jest wiele rzeczy, które nie PiSowi nie przeszkadzał.
Dobrze, panie doktorze, mamy diagnozę.
A ja wiem, że PiSowi zawsze ktoś przeszkadza.
Panie doktorze, bo czas biegnie, ja bym chciała, żeby przynajmniej coś wyszło z naszej rozmowy konstruktywnego. Panie doktorze, jaki jest stan, to wiemy. Pan już bardzo dokładnie to zanalizował i pokazał i powiedział o tym. Natomiast proszę powiedzieć, jaka jest recepta? Czy pan ma receptę, jak wyjść z tego impasu?
Zabrać się wreszcie za reformę, a nie tylko gadać i mówić, że one będą, ale w 25. kadencji.
Jak pan rozmawialiśmy tydzień temu, mówiliśmy o tym, że zostało parę osób zwolnionych z ministerstwa. Minister Czarnek podjął decyzje bardzo słuszne na samym początku swojego urzędowania. No już się zaczęło wypisywanie na murach, wykrzykiwanie, bunt nauczycieli.
No ale co z tego? Co z tego? Pani cały czas tłumaczy, że stawiają nam opór i z nami walczą.
Ja nie tłumaczę, ja po prostu, panie doktorze, proszę powiedz tak, proszę nie krzyczeć, tylko ja pytam się o diagnozę. Czy postawi pan diagnozę, co trzeba zrobić, żeby to uzdrowić? Czy ma pan taki pomysł? Ja państwu tylko przypominam, że za chwilę będziemy rozmawiać z panem Maciejem Świrskim, nauczycielem, który ma ogromną praktykę i który wielokrotnie krytykował system edukacji w Polsce, więc będziemy również na ten temat rozmawiać, ale ja bym chciała zapytać teraz pana doktora.
Jeżeli chodzi o system edukacji, natychmiast zlikwidować system testowy. Pierwsza rzecz. Zlikwidować system boloński, wrócić do starego, starego systemu nauczania, wprowadzić egzaminy. I to musi być powiązane z systemem przekazywania pieniędzy uczelniom. Oczywiście fakt, że uczelnie przyjmowały ile się półgłówków da, wynikał z tego, że kiedyś dostawały za każdego idiotę na uczelni pieniądze, tak? Więc To są posunięcia, które trzeba natychmiast podjąć i nie przejmować się żadnymi protestami.
I nie obrażamy, panie doktorze, bo nie tylko trzeba przeklinać, ale również nie obrażamy, nie obrażamy. Przyjmowały osoby, które nie powinny może...
Przepraszam bardzo, jeżeli no dobrze, to skończyć z przyjmowaniem nauczenia analfabetów. Przynajmniej wymagać umiejętności podpisania się i znajomości tabliczki mnożenia. Więc egzaminy są absolutnie konieczne, tak?
Właśnie, to już lepiej.
A jeżeli ktoś nie umie się podpisać i nie zna tabliczki mnożenia, to znaczy, że jest półgłówkiem i nic na to nie poradzę. Przykro mi. I to jest natychmiast do zrobienia w dziedzinie nauczania.
Dobrze, to nie...
A czy PiS zadbał w ogóle o sferę kultury? Przecież PiS obchodzi się z tymi celebrytami zdegenerowanymi jak ze zgniłym jajkiem. Co to jest?
Ale chyba pan sobie żartuje, ale chyba pan sobie żartuje. To przecież niech pan zobaczy, co się działo, jak zostali wymienieni szefowie Centrów Kultury, jakie są protesty. Oczywiście są cały czas, te zmiany są. Proszę pan, nie wiem, czy pan śledzi, bo ja akurat Telewizja Republika, jak państwo wiecie, śledzimy na bieżąco, co się dzieje w muzeach, chociaż Muzeum II Wojny Światowej. Teraz był wyrok, przecież zapadł wyrok przed Sądem Okręgowym w Gdańsku, ponieważ pan Machcewicz, tudzież inni naukowcy, historycy usiłowali wmówić wszystkim, że wystawa stała to jest ich własnością. No sąd na szczęście orzekł inaczej, ale widzi pan, co się w muzeach dzieje, więc to jest po prostu walka na wszystkich frontach.
Widzę, na to moja odpowiedź jest prosta. Łamać opór żelazną ręką i nie antagonizować sobie poszczególnych grup społecznych, jak rolnicy, czy drobni przedsiębiorcy, czy w ogóle.
Tak, i rolnicy, którzy właśnie zaantagonizowani rolnicy, którzy, jak pan mówi, że oni są tacy bardzo dobrzy i nie antagonizować ich, idą teraz w Marszu Kobiet. Nie wiem, czy pan widział rewelacyjny film, naprawdę bardzo państwu polecam w internecie, Cynthia Harasim podeszła do luksusowego samochodu Audi chyba Q5, o ile pamiętam, i zapytała, państwo są z protestu rolniczego? Tak. I wspieracie państwo Marsz Kobiet? Tak. Więc w tej chwili mamy całą grupę osób, które sojusze ponad podziałami, można powiedzieć, które protestują. Więc proszę mi nie mówić, że tu są jakieś protesty rolników, tylko to chodzi o jedno, o to, co wyartykułowała pani Marta Lempart. Odsuwamy PiS od władzy. Tylko ona powiedziała to w bardzo ordynarny sposób, tak? Bo mogliśmy to wysłuchać, my nie będziemy tego powtarzać, ale to o to chodzi, panie doktorze. Więc trzeba też również mieć...
O to chodzi, że rolnicy zostali zantagonizowani, a pokazywanie mi jakiegoś bogatego hodowcę futerkowców, to jest po prostu działanie propagandowe.
Tak. To nie jest propagandowe działanie, panie doktorze, to trzeba było obejrzeć sobie protesty, które były na Nowogrodzkiej.
Chodzi o, nie jest propagandowe, chodzi o...
Kto tam przyjechał i jakie były tam hasła. I to są właśnie, i ci ludzie mówią, że są reprezentantami rolników. Jakimi są reprezentantami, można było później zobaczyć. Panie doktorze, jeszcze chciałam, bo mamy, kończy się program, a ja bym chciała jeszcze zapytać pana, czy myśli pan, że te protesty, które widzimy u Stanów, czy one się wypalą jak w 2016 roku, czy też nie?
Wie pani, żeby się wypaliły, to musi zabraknąć paliwa, a każda decyzja rządu premiera Morawieckiego paliwa dorzuca, jak zamknięcie na przykład cmentarzy.
Ja wiem, że pan premier Morawiecki nie jest pana ulubieńcem, to wiemy od dawna, ale jak pan myśli, czy rzeczywiście te protesty się wypalą tak, jak było w 2016 roku, czy nie? Bo tutaj nie chodzi o żadne decyzje, jak doskonale wiemy, tylko tu chodzi o, jak to już widzieliśmy, Rada Konsultacyjna mówi jednoznacznie, PiS ma odejść. Odsuńmy PiS od władzy.
To sobie Rada Konsultacyjna może tak gadać. To jest jedna z tych skrajnych grupek bez znaczenia społecznego, która chce wykorzystać stan społecznego wzburzenia.
Jakie...
Natomiast jeżeli chodzi o premiera Morawieckiego, ja na przykład uważam, że jego polityka w kwestii Białorusi jest bardzo słuszna. Natomiast jego Te wszystkie bezsensowne restrykcje typu zamknięcie cmentarzy właśnie antagonizuje sobie społeczeństwo. Więc dopóki będzie rząd antagonizował sobie społeczeństwo, myśląc, że w ten sposób walczy z epidemią, to te protesty będą trwały dalej, co najwyżej przybiorą inną formę.
A jaką formę mogą przybrać pana zdaniem?
Tego nie wiem, no, wie pani, jeżeli będzie ciężka zima, to nie będzie demonstracji ulicznych, ale na pewno sondaże wykażą katastrofalny spadek poparcia dla PiSu, a wtedy każdy przedstawiciel aparatu pisowskiego zacznie się zastanawiać nad własną przyszłością i to spowoduje dezintegrację partii.
I mówi to pan doktor, który zawsze wyznaje taką zasadę, że sondaże zależy od tego, kto robi te sondaże i komu te sondaże mają służyć.
Oczywiście, tak, ale to nie znaczy, że wszystko jest całkowicie oszukane. Pewna tendencja, jak sama pani mówiła, istnieje. A poza tym ja się opieram nie tyle na sondażach, tylko na znajomości ludzi. Trzeba pojeździć sobie tramwajem czy autobusem, rozmawiać z ludźmi, wtedy wiadomo, jakie są nastroje.
Właśnie, a pan doktor, proszę państwa,
Natomiast sondaże będą miały wpływ.
pan doktor jeździ po Warszawie, a Warszawa, przypominam, to nie jest cała Polska, to jest maleńka kropeczka w całej Polsce i to jak jest naprawdę, to trzeba mieć zbiorczą informację z całej Polski. Radzę również pojeździć, porozmawiać tramwajami, autobusami na Podkarpaciu i na przykład na Wybrzeżu. Dziękuję, panie doktorze, bo musimy kończyć, minął już czas naszej rozmowy, ale będziemy wracać.
To aparat pisowski będzie decydował w oparciu o wyniki sondażów.
Pokłócimy się znowu za tydzień. Bardzo dziękuję państwu. Moim gościem był pan doktor Jerzy Targalski.